Świadomość jest jedną z największych tajemnic ludzkiego doświadczenia. Obejmuje nasze myśli, emocje i spostrzeżenia oraz daje nam poczucie samoświadomości, a także tworzy nasz rzeczywisty świat. Wyobraźmy sobie nasz lepszy świat. Wyobraźmy sobie przesłanie nadziei na ten lepszy świat. W tym naszym świecie, który często wydaje się podzielony i pełen konfliktów, trudno wyobrazić jest przyszłość pełną pokoju i harmonii. Ale co by było, gdybyśmy uruchomili w sercu uczucia i wyobrazili sobie, że mamy już niebo na ziemi i zaczęli żyć chwilą obecną i pozbyli się lęków i przekonań, które nas dzielą. Wyobraźmy sobie wszystkich ludzi żyjących dniem dzisiejszym, bez absorbowania wszystkich tych negatywnych zdarzeń, które serwują nam media z każdej strony. Otworzymy się wtedy na świat pełen możliwości. Będziemy żyli pełnią życia, nie będąc obciążeni troskami i obawami o przyszłość. I wykorzystamy każdą chwilę, aby cieszyć się teraźniejszością. To wyobrażenie jest zgodne ze starożytną mądrością, która mówi nam: Świat jest zwierciadłem naszego wnętrza. Wyobrażając sobie świat pokoju i jedności, odzwierciedlamy nasze wewnętrzne pragnienie lepszego świata. I inspirujemy innych, aby robili to samo. A w tym naszym świecie mamy mało czasu tak naprawdę, aby w pełni żyć. Więc nie marnujmy go negatywnymi wyobrażeniami. Przenieśmy się wtedy w świat. Świat bez drutów kolczastych i granic, w którym nie ma krajów, nie ma podziałów, nie ma wojen i dzielących ludzi religii. Możemy wtedy skupić się na tym, co naprawdę jest ważne. Życie w pokoju. Ta wizja świata zjednoczonego miłością i zrozumieniem jest tym, do czego powinniśmy dążyć, zamiast walczyć o drobne różnice na każdym kroku. Jako istoty ludzkie w głębi duszy mamy tęsknotę za światem wolnym od przemocy i podziałów, w którym wszyscy ludzie są traktowani jednakowo i z szacunkiem, w którym nie ma potrzeby wojen ani konfliktów, a ludzie mogą żyć w pokoju i harmonii. Nie podążajmy już za skostniałymi schematami jak oko za oko, bo to uczyni tylko cały świat ślepym. Wyobraźmy sobie więc świat bez chciwości i głodu. W tym świecie wszyscy ludzie mieliby udział w bogactwie ziemi, żyjąc w braterstwie ludzkim. To świat, w którym każdy ma to, czego potrzebuje. Do godnego i szczęśliwego życia. Bo w naszym świecie nie ma takiej potrzeby, abyśmy cierpieli. Cierpienia stwarzamy sami sobie. Przypomnijmy sobie o możliwościach, które leżą w naszym zasięgu. Niezależnie od tego, kim jesteśmy, wszyscy możemy pracować nad stworzeniem świata pełnego miłości i zrozumienia, w którym każdy może żyć w pokoju i harmonii.
Podsumowując, w tym krótkim wideo rzucam światło na tajemnicę świadomości i kreacji. I mam nadzieję, że dostarczam cennego wglądu w naturę ludzkiego umysłu. Poprzez moje dzisiejsze słowa i wielu innych ludzi przede mną chcę zwrócić uwagę, że w naszej rzeczywistości jest znacznie więcej niż to, co widać na pierwszy rzut oka. Nasza świadomość jest ważnym wkładem naszej kreatywności, a nasze wyobrażenia są jej narzędziami działającymi na rzecz lepszego świata, jeśli tylko tego chcemy. Zapraszam więc wszystkich do porzucenia naszych lęków i przekonań oraz do wyobrażenia sobie świata, w którym każdy może żyć w pokoju i harmonii. Wyobrażajmy więc piękne światło harmonii w nas, gdyż, jak powiedział kiedyś jakiś mądry człowiek, ciemności nie może usunąć ciemność, tylko światło może to zrobić. Nienawiści nie może zlikwidować nienawiść, tylko miłość może to zrobić.